Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z pustynnego świata w Minecraft. Chciałbyś, by filmy pojawiały się częściej na kanale? Nie zapomnij zostawić łapki w górę, komentarza i subskrypcji, a teraz zapraszam cię do oglądania. sto pierwszy dzień zacząłem od wyrównywania powierzchni obok mojego magazynu. Na ścieżce dodałem kaktusy i zacząłem budować miejsce, w którym będę mógł wymieniać się z osadnikami. Oczywiście zachowałem wszystko w pustynnym klimacie, więc nadal budowałem sandstone'a. Zrobiłem kilka małych pomieszczeń, dodałem do każdego pomieszczenia mównicę, ponieważ zależało mi głównie na kupowaniu zenchantowanych książek. Dodałem pochodnie i pora na przyprowadzenie osadników. Z wioski obok zabierałem jednego po drugim, płynąc z nimi łódką po piasku. Chwilę to zajęło, lecz po jakimś czasie wszystkie pokoje były już uzupełnione. Pierwszy enchant, jaki udało się trafić, było szczęście trzy, więc zabrałem całą trzcinę, jaka wyrosła w międzyczasie, bym miał z czego zrobić papier, by zacząć wymianę. Stworzyłem papier i zacząłem wymieniać go za emeraldy. Postanowiłem zbudować pokój z enchantem, dzięki książkom, po które wróciłem się do Strongholdu dzięki waszym komentarzom. Ponieważ czas najwyższy był, by mieć nieco lepsze enchanty niż najbardziej podstawowe, jakie się da. Zdisenchantowałem cały swój set, naprawiłem też swoje przedmioty i można było zabrać się za enchantowanie. Na początku udało się stworzyć najlepszy możliwy kilof. Połączyłem dwa kilofy i powstał jeden. Efektywność pięć, niezniszczalność trzy i szczęście trzy. Niestety do innych przedmiotów nie miałem tyle szczęścia. Następnego dnia wziąłem się za usuwanie wioski, ponieważ miałem większy plan co do tego miejsca, a ona mi jedynie przeszkadzała. Usunąłem więc domy i filary i zrobiło się nieco pusto. Jako że nie chciałem, by osadnicy z sąsiedztwa nie mieli gdzie spać, wziąłem się do pracy. Postanowiłem wybudować im miejsce noclegu. Wyrównałem teren i zacząłem stawiać ściany nowego budynku. Wyłożyłem podłogę i nowe miejsce może nie było najładniejsze, ale na pewno było lepsze niż spanie pod gołym niebem. Położyłem mnóstwo łóżek, które również były z wioski obok i zostało jedynie zaprosić nowych mieszkańców tego przybytku. Niekoniecznie chcieli na początku przyjąć zaproszenie, więc wykopałem dziurę niedaleko nowego budynku i przetransportowałem tam osadników. Postanowiłem zostawić ich tu na jakiś czas, by zrozumieli, że robię im przecież przysługę, więc poczekają w tej dziurze aż do nocy.
Wymieniałem książki i postanowiłem zakupić jedną zaklętą książkę na Fortunę trzy. Jako że nie wszyscy chcieli handlować ze mną książki za emeraldy, znowu poleciałem po trzcinę i wymieniałem papier. Nadeszła noc, więc kolejna próba zaproszenia nowych domowników do mojej osady. Na początku się na mnie obrazili, lecz jak przypomnieli sobie, że przecież nie mają domów, przyjęli moje zaproszenie. Dla ich bezpieczeństwa zamknąłem wejście płotkiem za ich plecami. Jako że nie chciałem co chwilę latać do trzciny i z powrotem, stwierdziłem, że zrobię automatyczną farmę trzciny. Potrzebowałem do tego kwarcu, więc szybka wyprawa do netheru, cięcie kilku drzew oraz stworzenie niezbędnych przedmiotów i możemy zacząć działać. Farma ta polegała na ułożeniu pistonów w stronę trzciny. Obserwator, który był skierowany na wysokości trzciny, miał za zadanie wysyłać sygnał do pistonów, by te ścinały na nowo wyrośniętą trzcinę. Trzcina płynęłaby wodą do hopperów, a te przekazywałyby te trzciny do skrzyni pod nimi. Użyłem jedynie czterech obserwatorów i na ten moment polecałbym wam więcej. Po jakimś czasie automatyczna farma trzciny wyglądała na gotową. Teraz poczekać i sprawdzić, czy wszystko działa poprawnie. Chciałem, by nowi osadnicy powiększali swoją rodzinę, lecz potrzebowałem do tego marchewek. Wyruszyłem na wyprawę w poszukiwaniu przynajmniej jednej. Podczas wyprawy natrafiałem na ruiny portalu, z których zgarnąłem złoto i obsydian. Mijałem też wioski i świątynie, lecz nigdzie nie było ani jednej marchewki. Podróżowałem i podróżowałem, zbierając różne nowe przedmioty. Znalazłem też posterunek, więc warto było sprawdzić, co znajdziemy w skrzyni. I na szczęście były tam marchewki. Miałem czego poszukiwałem, więc teraz szybki powrót do naszej bazy. Rankiem od razu zabrałem się za sadzenie nowo znalezionych marchewek. Posadziłem je zamiast zboża i gdy tylko uzupełniłem wszystkie miejsca, pobiegłem nakarmić osadników, by mogli w spokoju powiększać swoją rodzinę. Jako że moja farma marchwi nie była zbyt duża z powodu tego, że nie miałem wystarczająco ziemi, udałem się do kopalni, by pozyskać kilka staków na powiększenie farmy. Miałem już dirt, więc można było zrobić farmę, ale nie chciałoby mi się tu latać i zbierać tego co chwilę, tak jak w przypadku trzciny, więc chciałem ją nieco zautomatyzować.
Pewnie są lepsze taktyki na mechaniczną farmę, lecz nie chciałem odpalać poradników i zbudowałem taką, którą jeszcze pamiętam z początków mojego grania w Minecraft. Pistony w tej farmie odpowiadają za trzymanie wody, która po aktywacji zalewa całą farmę, zgarniając wszystko, co na ten moment wyrosło. A zebrane przedmioty trafiają do hopperu. Nie jest to jakoś super fascynujące, więc nieco przyspieszymy ten proces. I wystarczyło tylko dodać szklane ściany i dach, by cały budynek był gotowy. Więc przepalamy piasek i wstawiamy okna oraz szklany dach. Nie robiłem jej już tak dawno. Wiem, wiem, jestem boomerem. Jako że mieliśmy zabezpieczone źródło jedzenia, nadszedł czas, by ulepszyć swój ekwipunek. Wziąłem całe T N T, jakie udało się zebrać ze wszystkich świątyń i ruszyłem do Netheru. Wysadzałem jedno po drugim w poszukiwaniu debrisów. Po kilkudziestu wysadzonych T N T nareszcie znalazłem pierwsze złoże. Później już miałem większe szczęście i w następnym znalazłem dwa, jakiś czas później kolejne. Niestety po jakimś czasie demolowania Netheru T N T się skończyło, więc jedyną opcją było kopanie kilofem i liczenie na szczęście. W sumie udało się znaleźć piętnaście derbisów, co nie było zbyt dużo, lecz przepaliłem wszystko. Pierwsze, co postanowiłem ulepszyć, to kilof na netherite'owy, jako że był najlepszym narzędziem, jakie miałem. Ulepszyłem też spodnie i hełm. Jako że nie starczyło mi na resztę ekwipunku, stwierdziłem, że w łatwy sposób przecież mogę pozyskać T N T, więc wyruszyłem w poszukiwaniu świątyń, które jeszcze nie zostały przeze mnie ograbione. Podczas gdy biegałem nieco rozkojarzony, wpadłem do głębokiej dziury. Na szczęście udało się zrobić wiadro, ale o co chodzi w ogóle z tą dziurą? W środku pustyni? Nie zważając na to, wspiąłem się na górę i szukałem dalej nowych świątyń. Udało się tak znaleźć jedenaście świątyń, z których miałem mnóstwo T N T oraz prochu. Z prochu stworzyłem więcej T N T i miałem ponad dwa staki. Nie zostało nic innego jak wysadzanie netheru. Na początku wysadzałem pojedynczo T N T, lecz później stwierdziłem, że będę robił całe korytarze eksplozji. Było to super satysfakcjonujące. Czy wy też uwielbiacie wysadzać T N T w Minecrafcie? Dzięki tej metodzie udawało się znajdować więcej derbisów. W sumie nawet nie liczyłem, ile ich potrzebuję, więc wykorzystałem całe T N T, jakie miałem.
Po wykorzystaniu ostatniego T N T udało mi się nazbierać siedemnaście derbisów. Chyba mam pecha co do tego bloku w Minecrafcie. Wypaliłem całość i stwierdziłem, że zrobię sobie super miecz. Enchant standardowo nie wyszedł, lecz jeden z osadników sprzedawał Sharpness pięć. Trochę przepłaciłem, ale chciałem mieć w końcu czym walczyć. Dodałem inne enchanty, jakie miałem, oraz zmieniłem go na netherite'owy. Zaczęło mi brakować węgla i innych surowców, więc kilka dni spędziłem w kopalni, kopiąc w większości węgiel i żelazo. Po powrocie na powierzchnię chciałem zrobić, by osadnik zaczął sprzedawać nieskończoność lub mending, jako że chciałem również stworzyć sobie super łuk, bo w sumie wolę strzelać z łuku niż walczyć mieczem. Spędziłem mnóstwo czasu na stawianiu i rozwalaniu mównicy, by osadnik w końcu dał mi to, czego potrzebuję, lecz nie doczekałem się. Po całym dniu stwierdziłem, że się poddaję. Postanowiłem spróbować swego szczęścia w enchantowaniu. Ostatecznie nic z tego nie wyszło, więc wyruszyłem do miejsca, gdzie mogę znaleźć super itemy. Pisaliście, że w End City, w którym byłem, było widać kolejne i mieliście rację. Blisko End City, w którym byliśmy w pierwszym odcinku, znajdowało się kolejne End City. Shulker pokonany, kolejna elytra do kolekcji, a w skrzynkach nic ciekawego. Zwiedziłem całe to miasto i totalnie nie znalazłem nic, co jakkolwiek mogłoby mi się przydać. Strasznie słabe przedmioty były w skrzyniach, więc straciłem na to jedynie czas. No ale zawsze warto było sprawdzić. Wróciłem do domu i łaknąłem jakiejś przygody, więc zdobyłem zły omen walcząc z pillagerami i postanowiłem wykonać raid. Tylko że niezbyt byłem do niego przygotowany. Nie chciałem też odpalać go na swoich osadnikach, lecz potrzebowałem jedzenia i strzał. Przespałem się jeszcze, by nie walczyć nocą i udałem się do magazynu po strzały. Niestety podczas wchodzenia do niego bokiem odpalił się raid. No co za pech. Chwyciłem szybko strzały i przygotowałem się do walki. Zaczęła się walka. Pierwsze etapy pokonywałem bez żadnego problemu. Kusznicy nie stwarzali żadnego zagrożenia. Jedynym minusem była walka w pojedynkę, bez żelaznego golema do pomocy.
Zamurowałem wejście do moich villagerów, by się nic im nie stało i walczyłem dalej. Później pojawił się golem i szło jeszcze łatwiej niż wcześniej. Lecz w kolejnej fazie pojawił się jakiś gigantyczny mob. To był mój pierwszy rajd w życiu, więc możecie dać znać, jak on właściwie się nazywa. Na ten moment nazwałem go Zły Manik i twardy był z niego zawodnik. Poleciałem szybko do źródełka z lawą i w ten sposób udało mi się go pokonać. Lawa okazała się bardzo przydatna do walki nie tylko ze Złym Mańkiem, lecz też z innymi. Każdą fazą pojawiało się ich coraz więcej i coraz trudniej było mi stawiać im opór. Nie miałem dobrze zenchantowanej zbroi, więc nie czułem się zbyt pewnie. Ostatecznie udało się wygrać walkę nocą. Rankiem odmurowałem moich osadników. Niestety ci drudzy z budynku obok nie przetrwali rajdu. Jako że miałem zniżkę, postanowiłem zakupić mending od jednego z osadników. Dodałem go do kilofa oraz hełmu. Poszedłem do kopalni sprawdzić, czy mending działa jak powinien i oczywiście działał, lecz natknąłem się w niej na spawner pająków. I w sumie pomyślałem, że przydałaby mi się ekspiarka. Okazało się nawet, że całkiem niedaleko jest kolejny spawner i miałem zagwozdkę, czy da się zrobić ekspiarkę, która będzie aktywować oba te spawnery. Trzeba było to sprawdzić, więc rozkopałem dookoła pierwszy z nich, później drugi i miały wspólny punkt, więc chyba było to wykonalne. Potrzebowałem sporo rzeczy z powierzchni, by udało się zrobić ekspiarkę. Poszedłem spać, a jak gdyby nigdy nic, Creeper spacerował w moim domu. Zastanawiałem się, czy nie zrobić takiego dużego muru, który odgradzałby moją bazę od pustkowi, lecz był to naprawdę duży projekt, więc zostawiłem go na kiedy indziej. Możecie dać znać w komentarzach, czy podejmować się tworzenia takiego muru, czy jednak dać sobie z tym spokój. Przyszedł czas na zbudowanie pomieszczenia, gdzie będzie stał portal do Netheru, więc wykopałem stary portal i zakryłem pozostałości piaskiem, by obsydian nie był widoczny. Zacząłem budowę, wyrównywanie terenu, później postawienie portalu i standardowo trzymałem się jednego stylu budowania.
Wpadłem na pomysł, by stworzyć mniejszą piramidę niż nasz magazyn. Nie jest to jakaś wybitna budowla, więc wam to nieco przyspieszę. Ozdobiłem trochę wejście i chciałem wyłożyć podłogę w środku netherowymi blokami, lecz mi ich zabrakło. Więc dodałem filary, które paliły się na końcu, by wszystko miało też lekko netherowy klimat i nocą budynek prezentował się następująco. Szybka podróż po potrzebne mi bloki do netheru i budowla jest już gotowa. W międzyczasie wymieniłem się z villagerami, więc stać mnie powoli było na kolejne książki z mendingiem. Dodałem więc mending do mojego miecza oraz do butów. Jako że lubię walczyć, a walka na rajdzie mi się mega spodobała, postanowiłem polecieć znaleźć wieżę pillagerów i zrobić kolejny rajd, by przeszkolić swoje umiejętności w walce. Znalazłem wieżę, udało się zdobyć zły omen i wyruszyłem do najbliższej wioski, by zacząć rajd. I zaczął się, zaczął się kolejny rajd. Jak to pierwsze etapy, pokonywałem je bez żadnego problemu. Przygotowałem również małą pułapkę z T N T, chociaż ostatecznie wysadził ją jakiś królik. Pojawił się również zły maniek, lecz teraz nieco trudniej było go zalać lawą, ponieważ siedział na nim kusznik. Ostatecznie i tak to się udało, pokonywałem jednego rywala za drugim i mój netherite'owy miecz mi w tym bardzo pomagał. Przyszedł moment, że zostało mi jedno serce. Szybko musiałem uciec z totemem w ręce. Zostałem wepchnięty do lawy przez jednego z kuszników i aktywował się totem. Uchronił mnie on przed śmiercią. Walka przeciągała się do nocy, gdzie pozostało jedynie kilku rywali. Dobiłem ich i jest kolejne zwycięstwo na moim koncie. Wróciłem do bazy i położyłem się spać. Śniło mi się, że jestem w świecie, który jest jednym wielkim oceanem, a ja pośrodku niego pływam i próbuję przetrwać. Jeżeli czekasz na kolejne odcinki, nie zapomnij zostawić łapki w górę, komentarza i subskrypcji. A teraz trzymaj się, cześć!